Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam do odcinka z serii Ekspertki i Eksperci raportu Future dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dla przypomnienia, czy też informacji dla osób, które jeszcze nie wiedzą, czym jest raport Future, to coroczna publikacja o rynku pracy i kompetencjach przyszłości. Jest to niezwykle rzetelnie przygotowane kompendium wiedzy, bazujące na najnowszych badaniach oraz wskazujące nadchodzące trendy, których dzisiaj już nikomu nie wolno przegapić. Raport jest dostępny bezpłatnie pod adresem raport future kropka p l. Co roku też zapraszamy wybitnych ekspertów, menadżerów, badaczy, którzy swoją wiedzą dzielą się na łamach naszego raportu.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Dzisiaj moją gościnią jest Joanna Pruszyńska-Witkowska, która jest znaną przedsiębiorczynią, współzałożycielką Future Collars, platformy cyfrowej umożliwiającej indywidualne podnoszenie kwalifikacji i przekwalifikowania się na stanowiska związane z technologią. Joanna ukończyła studia w dziedzinie sztuk liberalnych na Uniwersytecie Concordia. Obecnie mieszka w Warszawie z mężem i czwórką dzieci. Jej inspirująca praca Future Collars nadal tworzy możliwości i umożliwia jednostkom, zwłaszcza kobietom, rozwijanie kariery w branży technologicznej. Joanna pracowała też jako menadżerka w agencjach reklamowych, takich jak Leo Burnett czy Havas, a następnie założyła swoją własną agencję P R Headlines Porter Novelli, którą z powodzeniem prowadziła przez ponad dwadzieścia lat. W dwa tysiące osiemnastym roku wraz z Beatą Jarosz, byłą członkinią zarządu Giełdy Papierów Wartościowych, uruchomiły Future Collars. Firma znacznie rozwinęła się w ciągu tych ostatnich lat i teraz działa na pięciu rynkach, w tym między innymi w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Jako oficjalny partner Amazon Web Services Future Collars ma wśród swoich głównych klientów takie firmy jak Orange, Amazon czy Accenture.
Praca Joanny też została bardzo mocno doceniona przez różne organizacje, między innymi otrzymała nagrodę Digital Champion przez polską organizację I C T w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Również została firma doceniona i uznana za jedną z dwudziestu najlepszych polskich startupów przez magazyn My Company, a także otrzymała od A V P I nagrodę i została uznana jako jedna z dziesięciu najlepszych społecznych startupów w Europie Środkowo-Wschodniej. To, co motywuje obydwie panie i jest misją, to zwiększenie różnorodności w technologii, zwłaszcza obecności kobiet w technologii. To właśnie też zainicjowało Joannę do tworzenia takich kampanii jak Women in I T Career Day, Woman Update czy funduszu stypendialnego Diversity in I T. Za swoją pracę Joanna otrzymała wiele nagród, między innymi została wymieniona przez Forbesa jako jedna ze stu najpotężniejszych kobiet w Polsce oraz zdobyła rok temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nagrodę Businesswoman Roku przyznawaną przez Sukces Pisany Szminką. Mam ogromną przyjemność zaprezentować wywiad z Joanną i niezmiernie się cieszę, że Joanna zgodziła się ponownie, bo tak naprawdę po raz drugi wesprzeć nasz raport i nie tylko udzieliła nam swojego głosu i podzieliła się swoim doświadczeniem jako ekspertka na łamach raportu, ale również zgodziła się właśnie podzielić swoją wiedzą tutaj przed Państwem. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy bardzo serdecznie. Dzisiaj moją gościnią jest Joanna Pruszyńska. Mam ogromną przyjemność gościć Joannę. Joanna jest również ekspertem w tegorocznym, a raczej przyszłorocznym raporcie Future. Cześć, witaj Joanna.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie, bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w gremium tak wspaniałych i ciekawych ekspertów.
Bardzo również dziękuję w imieniu tych ekspertów również, ale swoim jeszcze bardziej i ekspertek oczywiście.
I ekspertek.
<laughs> Joanna, pozwól, że zadam pierwsze pytanie, od którego chciałabym, żebyśmy rozpoczęły dzisiejszą rozmowę. Chodzi mi oczywiście o rozwój, który jest jedną z najważniejszych kwestii dla dzisiejszego pracownika. Jak określiłabyś definicję rozwoju dzisiaj i czym tak naprawdę ten rozwój dzisiaj jest?
No, rozwój oczywiście coraz większe ma znaczenie i mi się wydaje, że to jest w takim kontekście zarówno zawodowym, jak i osobistym, bo to jest jakby zarówno ciągłe rozszerz-, poszerzanie umiejętności, wiedzy, doświadczenia, ale co jest bardzo ważne, to jest doskonalenie się zawodowo i osobowo. Mi się wydaje, że jeżeli tak zapauzuję nad tym osobowych, to mi się wydaje, że wiemy o ilości już książek, o tak zwanych z amerykańskiego self-help, które do Polski też wkroczyły w latach dziewięćdziesiątych. I też jest to jest coś, co bardzo o tym powinniśmy pamiętać, szczególnie w naszych czasach, kiedy mówimy o potrzebie dobrostanu, o potrzebie tak zwanej resilience, czyli odporność na stresy, na różne sytuacje, na przykład jak COVID nam pokazał, więc ta kwestia osobistego rozwoju ma bardzo dużo znaczenie i mi się wydaje coś, co to jest jakby dla nas w Polsce dość w miarę nowe. Natomiast kwestia zawodowa, no to to jest to, co najbardziej, oczywiście jesteśmy z tym zaangażowani, to jest rozwój umiejętności, kompetencji, tak aby ta osoba była nadal atrakcyjna na rynku pracy. I tutaj można zwrócić uwagę na dane, które mówią, że właściwie cztery lata po zakończeniu naszych studiów, tylko na cztery lata wystarczyła nam nasza wiedza. Więc, a teraz mi się wydaje, że nawet to bardziej przyspieszyło ze względu na wszystkie zmiany technologiczne, które się dzieją na naszych oczach, czyli właściwie ta potrzeba zwiększenia naszych kompetencji zawodowych naprawdę już jest, bez tego nie możemy w ogóle dalej funkcjonować. I więc jakby myśląc o tym, że to było te cztery lata po studiach, to teraz przypomnę, jak całkowicie cyfryzacja przyspieszyła, jak jest nowych, dużo wiele narzędzi, nowych różnych rozwiązań, które musimy się uczyć. I to jest po prostu jeden z takich elementów, które zostaje z nami. Czy mówi się o tak zwanym lifelong learning, czy takiej kwestii, że prawdopodobnie będziemy mogli zmieniać w czasie naszego życia wiele razy nasze zawody. Już jest powiedziane, że dzieci, które są teraz małe, prawdopodobnie nie istnieją jeszcze prace, które, zawody, które będą wykonywać. I to, że też jest taką znaną cyfrą, na pewno słyszałaś, że prawdopodobnie nasze dzieci cztery razy w życiu zmienią swój zawód. Czyli ta zmiana i ciągła adaptacja do, do nowych sytuacji, ale też do nowych wyzwań na rynku pracy jest coś, co staje, jest stałe dla nas. Też warto podkreślić kwestię, jak to jest bardzo ważne dla pracodawców, czy w ogóle osób, które będziemy chcieli współpracować. Już po pandemii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku World Economic Forum ogłosił, że jeden z najważniejszych umiejętności to jest właśnie szybka adaptacja i nauka przez całe życie, ponieważ ta szybkość dostosowania się, szybkość zdobywania tych umiejętności jest czymś, co jest jakby konieczne, żeby zmieniać i przygotowywać i być nadal atrakcyjny i, i dobrze wykonywać swoje obowiązki. Więc to jest, jakbym to zdefiniowała, zarówno to jest ten rozwój osobisty, bardzo i ten zawodowy.
Jaki ten na rynku pracy?
To jest to, to zdobywanie naszych umiejętności, polepszania siebie jako osoba, która po prostu świetnie sobie daje ze zdrowiem, z odpornością na różne stresy.
Tak.
Wiadomo, wszystko jest, co jest mindfulness, kwestia medytacji, ja też tym się <laughs> bardzo zajmuję, myślenie odpowiednie, prawda, dopiero uczymy się, że właściwie myślenie kształtuje nas i kształtuje naszą przyszłość, tak, więc jeżeli jeżeli są słuchacze, którzy zamartwiają się, którzy myślą ciągle o tych wszystkich czarnych scenariuszach i wyobrażają sobie, że w ten sposób tak powinni funkcjonować, to jest najgorsza rzecz, którą robią dla swojego organizmu, bo karmią się ciągle tym negatywnym spojrzeniem.
Negatywnymi, tak, spojrzeniami.
Zarówno jedno i drugie, jak czy rozwój osobisty, jak i rozwój zawodowy jest jeden z najbardziej kluczowych w naszych czasach, w których, w których teraz żyjemy.
Bardzo Ci dziękuję w ogóle, dziękuję Ci za te wszystkie liczby, rzeczywiście je znam, ale dziękuję Ci, że o nich powiedziałaś. <laughs>
Ja powiem Ci, że nawet ja podejmuję taką wariację, że już po tych pięciu latach to już nie ma przestrzeni na to, że jesteśmy w stanie to wykonać, e, znaczy wykorzystać. E, i też stąd, e, jeżeli od czasu do czasu pracuję z młodzieżą, to ja im doradzam, żeby oni dzielili te studia jednak na te dwie części, w sensie licencjat i magister, i żeby ten magister już był czymś, co będzie świeże, nowe, aktualne, bo tak naprawdę jak wyjdą, to, to za chwilę po tym magistrze to będzie zupełnie nieaktualne, ale chciałam tutaj nawiązać z kolei do te, tych pięknych rzeczy, które ty robisz w swoim życiu zawodowym i tym, w jaki sposób wspierasz ludzi w, właśnie w tym, żeby przekwalifikowywać się. Pomagasz po prostu bardzo wielu ludziom w tym i mm, pozwól, że tym razem bym poszła w tym kierunku, bo to mnie też bardzo niestety też ciekawi, a z drugiej strony nie ukrywam, że inspiruję i śledzę i kibicuję bardzo Twoim działaniom. Bo właśnie mówi się bardzo dużo dzisiaj o tym przekwalifikowaniu, zdobywaniu kompetencji technologicznych, cyfrowych. Ponieważ robisz to na co dzień od tylu lat, to chciałabym, żebyś podzieliła się z nami tym, co, co to oznacza, że one są ważniejsze i czy w ogóle one są ważniejsze od tych miękkich, a może jednak te drugie są konieczne do rozwoju. Jak byś, jak, jak na to patrzysz?
Obydwie umiejętności są bardzo ważne, zarówno te miękkie, jak i te techniczne. Mi się wydaje, że to jest coś, co musimy bardzo wspierać i rozwijać i też pokazywać, tak? Czyli jeżeli, jeżeli osoba to jest w trakcie przekwalifikowania się i właśnie uczenia się tych kompetencji twardych, nowego zawodu w technologii, to bardzo jest istotne, że w momencie, kiedy już wychodzi na rynek pracy, bardzo jasno pokazuje te wielkie doświadczenie, które ma w innym zawodzie, w innym może obszarze, który pracował czy pracowała, pokazując właśnie, że jak dobrze sobie świetnie dawał właśnie zarządzaniem projektów, kolaboracją, rozwiązywaniu różnych konfliktów, pracą zespołową, umiejętności wpływu na innych i kwestia też empatii. Więc to, to bardzo dużo chcemy, zawsze podkreślamy, że jak ważną i cenną jest umiejętność, którą zostały zdobyte i to są duża przewaga w stosunku do osób, które wychodzą na rynek pracy, tak? Oni nie mają tego bagażu, nie mają tej możliwości, tego czasu, który my mieliśmy, pracując załóżmy, nie wiem, w księgowości, w obsłudze klienta, w administracji, projektach, nie wiem, jakikolwiek, to są rzeczy, które prawdopodobnie już je mamy i warto je po prostu mocno wyeksponować, pokazać.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie ukrywamy się, że kompetencje techniczne są w tej chwili najbardziej potrzebne. Jeżeli nawet spojrzymy dzisiaj na ogłoszenia pracy, i to mam dane z NoFluff Jobs, sześćdziesiąt procent właściwie jak największej ilości ogłoszeń o pracy są związane z technologiami.
No właśnie, to jest niezwykłe, niezwykłe.
Tak, Unia Europejska ogłosiła, że do dwa tysiące trzydziestego roku wszystkie zawody będą, dziewięćdziesiąt procent zawodów będą wymagały umiejętności technologicznych, czyli bardziej ta współpraca naprawdę, jak mówimy o umiejętności, to jest ta, ta hybryda człowiek i maszyna, czyli umiejętności zarządzanie, tak, tak, tak jak na przykład sztuczna inteligencja, umiejętność wykorzystania sztucznej inteligencji to odpowiedni prompt, tak, jest tyle już teraz narzędzi, ja się też trochę bawię i poznaję I uważam, że każdy powinien, zapraszam na to serdecznie, ale to jest umiejętność tego odpowiedzi, bo jak ktoś mi powie, to jest beznadziejne i to jest w ogóle to nie działa, to ja mówię, to widocznie ta osoba źle w odpowiedni sposób to promptowała.
No właśnie, bardzo mi się to podoba. Ja też.
To jest jeden z największych w tej chwili doświadczeń, które mamy, takie społecznych, bo OpenAI rzuciło nam i teraz po prostu wszyscy próbują się tym odnaleźć. To jest narzędzie na pewno niedoskonałe, ale to, że otworzyli, to też od razu już wyszło masa rzeczy, które a trzeba naprawić, a przede wszystkim trzeba zabezpieczyć i zastanowić się pod kątem etyki, jakie to są zagrożenia, które się tworzą. Natomiast wracając do technicznych, tak, one będą i to jest kwestia, że nie będzie zawodów, w których nie będziemy musieli korzystać z różnych rozwiązań. Czy jesteśmy w sprzedaży, to są systemy C R M-owe, do raportowania, do papieru, które nam pomagają, czy to są wszystkie rzeczy związane z automatyzacją, czy w ogóle wykorzystaniem sztucznej inteligencji, która będzie nam towarzyszyła. I to jest po prostu, będzie po prostu taką osobami, które szybciej, lepiej mogą wykonywać swoją pracę, biorąc pod uwagę, że umiejętnie korzystamy z tych rozwiązań, które dzisiaj i, i za chwilę coraz bardziej będą na rynku. Więc wracając do tego twojego pytania, umiejętności jak najbardziej kluczowe, szczególnie jak teraz patrzymy znowu, pandemia pokazała nam, jak jesteśmy w bardzo trudnych czasami momentach, szczególnie rozproszonych zespołach. Już wiemy, że nie ma powrotu do tradycyjnego pracy w jednej organizacji na, przychodząc do pracy, raczej to będzie zawsze w jakiś sposób, czy hybryda rozproszone. Więc to te umiejętności właśnie zarządzania, rozmowy i też radzenie sobie samemu ze sobą i zarządzanie swoim czasem jest kluczowe. I to będą i wygranie. Więc ja bardzo właśnie wierzę w te osoby, które się przekwalifikują, że właśnie mają ten gigantyczny bagaż doświadczeń, umiejętności.
I on jest wspierający bardzo.
Dokładnie, wspierający. To jest, ta, to jest to, co widzimy.
No właśnie, no właśnie. Asiu, bardzo Ci dziękuję za tą wypowiedź. To pozwól, że dodam jeszcze, w sensie bardziej zapytam niż dodam, co myślisz o tym, że w tej chwili jest takie ryzyko, w sensie ludzie boją się tego ryzyka, że sztuczna inteligencja właśnie za-, zabierze im pracę?
To jest dobrze powiedziane, że to nie sztuczna inteligencja zabierze pracę, tylko sztuczna inteligencja zabierze pracę tym osobom, które nie umieją korzystać ze sztucznej inteligencji. Więc to jest to, że w momencie, kiedy dzisiaj mówisz, ja się wykluczam, na te, wyłączam się z tej technologii, w ogóle uważam, że to jest bez sensu i w ogóle chcę mieć tego nadal dalej, to są te osoby, które nie narażają na takie duże wykluczenie. Jeżeli dzisiaj mówisz, o, jestem otwarta, chcę poznać, jestem ciekawa, też kwestia w ogóle a propos kompetencji, których jest najbardziej teraz zaczyna być też ceniona, to jest ta ciekawość, jestem ciekawa tego narzędzia, chcę to poznać, zobaczyć, jak ja mogę zastąpić moje różne czynności rutynowe, które są dzisiaj nudne i mnie zabierają czas, to to są takie osoby, które wygrają. Bo też jest powiedziane, że robot nie, nie zastąpi człowieka, tylko robot uwolni człowieka z robota. Nie.
Z tej pracy takiej powtarzalnej, monotonnej, no właśnie.
Tak. Monoton, więc to jest, ja na przykład mam też taki przykład nawet akurat z moją córką lat szesnaście, która bardzo jest przeciwna w ogóle mediom społecznościowym, bo widzi, jak to zostało, jak to manipuluje mocno młode osoby, jak ma na to wpływ, szczególnie wiesz, dzisiaj mówimy o tych problemach z depresją.
Ja jej tłumaczyłam, że, że świetnie, że to widzi, natomiast dlaczego nikt na przykład nie będzie chciała być, zajmować się etyką sztucznej inteligencji, tak? Wprowadzenie różnych systemów, które będą zabezpieczały i ograniczały wpływ i właśnie dbać o ten dobrostan osób, które korzystają z sztucznej inteligencji. I na przykład to ją zaciekawiło. Więc mówię, poznaj, zrozum i wtedy będziesz mogła w tym uczestniczyć i olbrzymia ilość możliwości nowych zawodów teraz powstają w ramach sztucznej inteligencji jest po prostu niesamowita, ale trzeba troszeczkę to poznać.
To Asiu, to w takim razie jak już jesteśmy w przyszłości i w nowych zawodach, to wiem, że tutaj to pytanie będzie bardzo mocno do przodu, ale jakbyś mogła wskazać kierunki zawodowe, właśnie takie, które się pojawią za te dziesięć lat, albo czym powinien w ogóle zainteresować się człowiek, pracownik, y, którego może dotknęło wypalenie zawodowe, albo który chciałby zmienić swoje życie, co byś rekomendowała?
No oczywiście to jest, wiesz, co ta kryształowa kula, nie wiedzieliśmy, że przyjdzie pandemia.
No wiem, wiem.
Nie wiem, co się stało, ale możemy mówić może o tym, co wiemy dzisiaj i to, czym też uczestniczę, bo jestem zaproszona na różne spotkania, nawet w Parlamencie Europejskim, gdzie jest mówione o różnych zawodach i przygotowania w ogóle takich, my jesteśmy tak zwaną szkołą, która zajmuje się zawodową ścieżką.
<laughs> Tak, tak zróbmy.
To też właśnie jesteśmy inspirowani, z nami są rozmowy o różnych ścieżkach, które my powinniśmy przygotować na to, co Unia Europejska przewiduje.
Mhm.
Więc jedną rzeczą, o której mówiliśmy, to właśnie kwestia całej technologii, to właśnie o sztucznej inteligencji, analiza danych, robotyka, automatyka, czyli te wszystkie rzeczy, które dzisiaj wprowadzają, ale za tym idzie też cyberbezpieczeństwo, a niekoniecznie na to trzeba mieć bardzo techniczną wiedzę, więc to kwestia też zarządzania procesów, które są o wyprodukowywania różnych od aplikacji do różnych systemów.
Mhm.
A druga kolejną część, o którym się wcześniej mało mówi, właśnie to szczególnie Unia Europejska na to nastawia, to wszystkie zwane green jobs, czyli wszystkie, wszystkie prace związane z przeciwstawianiem zmianach klimatycznych i też wszystkie rzeczy związane z E S G.
A właśnie.
Firmy teraz będą, jak wiesz, od przyszłego roku masę musiały raportować i dzisiaj nie ma specjalistów w E S G, czyli które będą mogły pomagać firmom wdrażać te wszystkie systemy raportowania, umiejętnie to ustawiać, koordynować i nadzorować.
Tak.
Więc to jest cała nasza nowa paleta, która powstaje. Tak? Znowu ona w dużej mierze jest też techniczna, no bo czasami, jeżeli mówimy przeciwdziałaniem.
Tak, ale w różnych firmach, przepraszam, że ci przerwam, w różnych firmach jest to doklejane do, do działu prawnego, w innych do działu marketingu, jeszcze w innych do działu H R, tak naprawdę nie wiadomo, a to jest de facto kompilacja, jakby, bo to jest, to E S G otula całą organizację, przecież mamy tam governance, prawda, właśnie environment, social, no właśnie.
Tak. Tak. Oczywiście, ktoś to musi to koordynować, wiedzieć na to patrzeć, na co zwracać i, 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 i mieć, raportować te wszystkie wskaźniki.
Tak.
Więc z jednej strony ta cała specjalizacja E S G, która właściwie jeszcze niedawno nie istniała, a już powstaje i to będzie coraz bardzo ważne. Nawet jak rozmawialiśmy z różnymi firmami, to będą w momencie, kiedy firma ma niski wskaźnik, to będą na gorszych warunkach kredyty, czy w ogóle fundusze nie będą inwestować. Więc to są po prostu te regulacje, które wchodzą, których jeszcze nie było. Więc to jest E S G, warto na tym popatrzeć, szczególnie osoby, które na przykład są w H R-ze, tak, czy pracowały w marketingu, czy w C S R-ze, czy właśnie w jakimkolwiek controllingu.
Mhm, mhm.
To jest bardzo ciekawa dziedzina, gdzie osoby mogą pójść. O technicznych już mówiłam, technologicznych jest kwestia i druga część to jest właśnie ten Green Jobs, dotyczący właśnie zrównoważonego rozwoju, dotyczący wykorzystania zasobów naturalnych, dotyczący nowych rozwiązań, które są potrzebne, aby właśnie przeciwdziałać zmianom klimatycznym. My na przykład dzisiaj pracujemy nad wykorzystaniem satelity i cloud computing do tego, aby pomóc farmerom, a głównie farmerkom w Afryce, bo nie wiem, czy wiesz, w ogóle farming jest agrykultura, czyli rolnictwo jest w rękach kobiet w dużej mierze w Afryce, żeby umiejętnie mogły planować cały system sadzenia, rozwoju nawadniania, właśnie wykorzystując dane satelity, tak?
Nawadniania.
Czyli jak technologia może pomóc, kiedy wszystkie dotychczasowa wiedza, która była przekazywana z dziada na pradziada, już nie może być wykorzystywana, ponieważ tak zmieniały się zmiany, są klimat, że po prostu już jest nieobliczalne. I jedyna
Trzeba mieć tak naprawdę na bieżąco w ciągu kilku minut informacji.
satelita daje stuprocentową wiedzę dotyczącą, jakie są przewidywania pogodowe.
Mhm.
Więc to są na przykład kolejne takie rozwiązania, które mogą być, które jeszcze nie istniały, tak? Czy wykorzystanie jedzenia, prawda? Bo są, mamy tak duże wyzwanie w naszej planecie, żeby uratować ją, jak teraz mówisz dziesięć lat, jak ja miałam spotkania właśnie związane z, z Green Jobs i E S G, to mówili, że to jest dziesięć lat my mamy w ogóle możliwość istnienia, jeżeli nie zrobimy jakiegoś gigantycznej zmiany, więc wiesz, to jest, co to będzie. Jest jedna taka ciekawa predykcja, ja się, ja się tego trzymam, to jeżeli my byliśmy w stanie w ciągu tak krótkiego czasu, w ciągu właściwie dwóch tygodni przejść na pracę zdalną, co wydawało się wszystkim ludziom niemożliwe, prawda, wszystkim firmom, że odległe czasy, to może będzie coś takiego, że my faktycznie uratujemy ten klimat, bo wszyscy się przerzucimy diametralnie na inny sposób życia i zachowania się i po prostu to wymusi nas. Więc ja nie wiem, czy, co to ma być, ale ja wierzę, że może jednak to już nie będzie aż takie wymagało diametralnego zmiany i zastraszenia, ale faktycznie jest niesamowita ilość nowych zawodów, które będą powstawane w ramach przeciwdziałaniu zmian klimatycznym.
Super. Asiu, bardzo Ci serdecznie w ogóle dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję Ci, że znalazłaś czas, poświęciłaś, a przede wszystkim, że dzielisz się tak pięknie wszystkim tym, co wiesz i że wspierasz tak wielu ludzi. Bardzo jeszcze raz Ci dziękuję, że zostałaś ekspertką w raporcie Future.
Dziękuję bardzo.
Życzę powodzenia całym Twoim działaniom i wszystkim Twoim podopiecznym i mam nadzieję, że do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję bardzo, Kasiu, i bardzo dziękuję za zaproszenie. Do widzenia, trzymaj się. Pa.
Do widzenia. Raz jeszcze dziękuję Ci bardzo serdecznie za uwagę i chwilę wysłuchania bardzo ciekawego wywiadu. Pozwól, że zaproszę Cię do pobrania raportu Future, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zrobiłaś.
Na stronie w w w kropka raport future kropka p l najnowsze wydanie na dwa tysiące dwudziesty czwarty wskazujące trendy jest już do pobrania od osiemnastego października. Do miłego usłyszenia, zobaczenia.